Siema, siema, siema. Z tej strony Point, Piotrek. Chciałem w tym motovlogu opowiedzieć wam, jak wygląda na razie sytuacja moja na prawo jazdy kategorii A. Przejście z A2 na pełne A. Jak to na razie wygląda, jak to wyglądało od samego początku. Pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to iść wyrobić sobie zdjęcia u fotografa, typowo na prawo jazdy. Następnie trzeba iść do urzędu, złożyć wniosek o PKK. No i tu niektórzy, z tego co wiem, muszą robić jeszcze raz badania lekarskie. I na szczęście pani w urzędzie przypisała badania, że mam aktualne. No, dziwię się tej pani, bo tam normalnie było, wszystkie kategorie były skreślone i było w dużym kółko napisane A2. Ale podpisała mi, także jak sami wiecie, badania lekarskie to już jest 200 zł do samego przodu. Więc już się cieszyłem. Następnie trzeba iść do szkoły OSK, gdzie się uczyliście jeździć. Ja poszedłem do starej szkoły, ponieważ no, lubię tamtego instruktora, jest bardzo przyjazny. U Henryka Plus, prowadzi to Krzysztof Żywot. Teraz mam jeszcze nowego instruktora, właśnie zobaczyłem, że dzisiaj mam pierwsze jazdy. Stresu nie mam, ale wiem, że będę się nudzić. <laughs> Ja jednak lubię taką troszkę bardziej żywą jazdę po mieście, niż jakieś zamulanie. No będzie dobrze. Więc tak, jeszcze koszta w ogóle prawa jazdy. Nie wiem jak u innych. <clears throat> Mówię to wszystko przykładem samego siebie, że no u mnie powinno to kosztować, jak mi to powiedział, 600 zł. Ale plus tego wszystkiego był taki, że instruktor pozwolił mi, znaczy pozwolił, wszedł po prostu z ceny, bo wiedział, że u niego robiłem już dwie kategorie prawa jazdy. Że nie muszę u niego płacić, że policzy mi po staremu. No i koszt prawa jazdy, jak dla mnie póki co 500 zł to już koszta zdjęcie.
Odeszłem trochę od motocykla. Tak jak już wspominałem, 500 zł prawo jazdy plus koszta zdjęć, to i tak nie ma dużo. Ale na jazdę czekam już 2 tygodnie. Więc się trochę nie dogadałem z instruktorem. Się okazało, że miałem zapłacić z góry. <laughs> Ale myślałem, że na pierwszych jazdach zapłacę, no i się tak trochę nie dogadaliśmy. Ale dzisiaj pierwsze jazdy. Jestem zadowolony. W końcu zrobię sobie pełne prawko, gdzie można legalnie jeździć też na innych motocyklach. A uwielbiam testować inne motocykle. Po prostu jest ta frajda z jazdy. Dzisiaj testuję na motocykle, jednak powiem wam, że tylko jeden motocykl mnie zadowolił. A mianowicie Hornet 900. Nic poza SV-ką jak dla mnie nie wygra po prostu z tym. Jest tak piękna maszyna. Jedyna maszyna, jaką bym zamienił, to SV1000. <laughs> A no i trochę jeszcze daleko. Dzięki wielkie, że oglądaliście tego motovloga. Jakość dźwięku myślę, że niedługo powinna się poprawić. Będzie kamerka przerabiana, będzie miała wtyk mikrofonu. Robi mi znajomy. Znaczy znajomy. Jeszcze tego nie robi, poczekaj aż przyjdzie. Przyjdą części do przerobienia. No, to tyle. Dzięki za zobaczenie filmiku. Jeżeli macie pomysł na jakiś temat do motovlogu, napiszcie w komentarzu, bądź na Facebooku, na fanpage'u, dokładnie. A ja postaram się coś dla was nagrać. A, siema. No dobra, nie wiem, omijać to czy nie? O! <laughs> Zapomina mi się. <laughs> A, to mam tak... Nie wiem, tak dziwnie mi się jeździ na tym. Fajnie mi się jeździ na nakedach, ale jednak moje zamiłowanie to jest bardziej owiewka. <laughs> Owiewka. <laughs> Nie mówię, że typowy ścigacz, ale Jednak że podoba mi się ścigacze z wyglądu, ale sam osobiście bym nie chciał, bo by mi kręgosłup nie wytrzymał. Jednak SV nie ma aż takiego kąta, żeby aż tak leżeć na nim.